Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie z Ukrainy. Tym razem to, co wydarzyło się pomiędzy 2 kwietnia a 4 kwietnia. I nim przejdziemy do samego raportu, bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Natomiast liczę na dalsze Wasze wsparcie w materiałach, które się pojawiają. Cieszę się z tego, że będzie pułkownik Lewandowski częściej na tym kanale. Cieszę się z możliwości współpracy z nim, bo naprawdę dla mnie to jedna z ikon i dziękuję też za to, że się zgodził. Jeden z wielu gości, który zagościł na tym kanale, pojawił się na tym kanale i tak naprawdę pomógł i pomaga cały czas. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy, słuchajcie, informacje o wsparciu to myślę, że już nie trzeba powtarzać, bo to też już się pojawiało wielokrotnie, cały czas to wsparcie idzie. Pojawiła się ciekawa informacja odnośnie inicjatywy czeskiej, czyli wsparcia amunicji. Mówi się, że do końca tego roku Ukraina otrzyma kolejne wsparcie z tej inicjatywy, natomiast jest zabezpieczona do września 2025 i z tego, co się udało już uzbierać. Natomiast już się mówi o dalszej perspektywie, która będzie pewnie rosła i to nie ona będzie tutaj już problemem, czyli amunicja dla artylerii. Myślę, że większym problemem może być ukraińskie dowództwo, chociaż no, zobaczymy, bo są takie oznaki, że na niektórych odcinkach jest źle, na niektórych odcinkach jest dobrze. Zobaczymy. Jest generał Drapaty, jest szereg innych dowódców, którzy pokazują. Jest Syrski, z którym nie zawsze się zgadzam, natomiast to on jest szefem szefów. No ale zobaczymy. Słuchajcie, przejdźmy na pierwszy z odcinków, czyli odcinek kurski i polecimy sobie dookoła frontu. Zaczynamy start. Jesteśmy na odcinku kurskim, słuchajcie, tutaj dalsze walki. Te walki <laughs> nie przejęły ani nie przecięły, tylko, że tak powiem, koncentrują się na dwóch rejonach. Na jednym z rejonów, czyli na południe od Sudży, w rejonie Gujewa, nadal trwają starcia. Tam po wyzwoleniu Rosjanie Gujewa nacierają, natomiast nie uzyskali powodzenia. Natomiast toczą się zacięte walki no, w rejonie Sudży, a tak naprawdę to może i na północ, już w obwodzie sumskim, bo mamy walki w rejonie Basiwki. Tutaj Rosjanie bardzo mocno atakują. Sądujące ataki 10-15 żołnierzy wzdłuż granicy. Tutaj też Rosjanie od Gogolewki i Sudży atakowali. Ale mamy Zachryzowe i Wasyliwkę. Tutaj Rosjanie po zdobyciu Wasyliwki nadziali się na kontrę ukraińską. Walki o tą miejscowość i ten rejon trwają. Natomiast mamy też dalsze działania w rejonie miejscowości Demidówka i Popiwka. Ostatnio pokazywałem filmik z ataku rosyjskiego przy pomocy Kaba 3000, czyli 3000 kg trotylu, czy materiałów wybuchowych, może tak to będzie ładniej nazywać, albo nazwiemy, który zaatakował w miejscu, czyli w tym rejonie. Mamy też informację o tym, że Rosjanie atakowani byli przez lotnictwo ukraińskie, które tutaj przy wykorzystaniu bomb precyzyjnych atakowało w rejonie skrzyżowania, no dokładnie tu, oraz sam rejon Demidówki. Słuchajcie, no walki w rejonie Demidówki trwają, więc formacje ukraińskie bronią tego rejonu. Z jakich oddziałów? Ciężko określić, czy dalej są to oddziały szturmowe. Wydaje się, że nie, że doszło do rotacji. Natomiast zostawiłem te oddziały, bo tak naprawdę nie posiadam informacji i nie pokazują się te informacje, z jakiej jednostki by tutaj mogły walczyć. Myślę, że pozostawienie tych jednostek szturmowych w tym rejonie no, mijałoby się z celem. Przejdźmy na odcinek charkowski. Jesteśmy na odcinku charkowskim. Słuchajcie, tutaj bardzo ciekawe informacje w ostatnim okresie czasu, ale po pierwsze, walki na dwóch kierunkach, Lipsy, czyli miejscowość Głębokie Lipsy oraz charkowski kierunek oraz wołczański. Jeżeli chodzi o charkowski, walki w rejonie miejscowości Głębokie, ale pojawiły się też informacje o zdobyciu pozycji Berlin, tak się nazywa ta pozycja na południe od Lukansi. Tutaj zacięte walki i to, jak resztka żołnierzy rosyjskich się poddała 13. Brygadzie bez wsparcia pozostałych oddziałów, dokładnie 7. Pułku zmotoryzowanego, który został rozbity częściowo, no dokładnie jego pierwszy batalion. Dużo informacji w tym temacie wypowiada się sam Rosjanin, dowódca tego zgrupowania, no czy może nie tego zgrupowania, bo to jest chyba bodajże porucznik, ale jeden z oficerów, którzy przeżyli i opowiadał całą tą historię u Butuzowa.
Można posłuchać. Bardzo, bardzo ciekawa rozmowa, bardzo dużo szczegółów. Natomiast walki też na kierunku wołczańskim. Wołczańsk bombardowany, ale najbardziej znowu bombardowany rejon zakładów kruszywa. Słuchajcie, tutaj bardzo mocny ostrzał artyleryjski wojsk Federacji Rosyjskiej. Uaktywnienie się, coraz bardziej uaktywnia się tutaj bardziej strona rosyjska. No, zobaczymy. Działania też w rejonie Tychny, więc pewien status quo, jeżeli chodzi o ten rejon, ale nie możemy go lekceważyć. Są wojska rosyjskie i są tutaj działania o różnej specyfice na tym froncie. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na odcinku kupiańskim. Słuchajcie, tutaj dalsze działania aktywne. W rejonie przyczółka tutaj Rosjanie aktywni, naprawdę aktywni. Cały czas próbują wykonywać różne przeprawy przez Oskił i to im się udaje po części. Część jest zniszczona, część znowu powstaje i mają inicjatywę. Słuchajcie, ściągnięcie tutaj pododdziałów z różnych jednostek nie przywróciło spokoju, nie doprowadziło też do większych działań, natomiast trwają walki w rejonie Dworicznej, Zapadnego oraz w kierunku Kinduszywki, gdzie Rosjanie atakują, próbując poszerzyć ten przyczółek, żeby stał się bardziej operacyjny. Zagrożenie dla Kupiańska rośnie. Działania w rejonie Synkiwki, Petropawliwki, działania po stronie wschodniej w rejonie orlańskim. Rosjanie dość głęboko penetrują te linie ukraińskie, co tylko pokazuje, że ta linia tak naprawdę nie jest ciągła, ale też i działania ofensywne strony ukraińskiej, która z rejonu Piszczanego uderzała, czy kierowała się w kierunku Kysliwki i Tabaiwki. Niewielkie sukcesy terenowe. Poczekam na potwierdzenie, jeżeli tak, pozmieniamy mapę. Więc mamy cały czas aktywny ten odcinek, jeżeli chodzi o Kupiańsk. Przejdźmy na kierunek Borowej. Jesteśmy na odcinku Borowej. Tutaj też zacięte walki, słuchajcie, jak zaczniemy od Zachryzowego, Bachusliwki oraz Łozowej, to mamy taki magiczny trójkąt, o którym już wspominałem w poprzednim odcinku podczas rozmowy z pułkownikiem Lisieckim. Walki w tym rejonie bardzo zacięte, Rosjanie nie odpuszczają, prowadzą działania. Mamy też działania w rejonie Zielonego Gaju oraz Stepy Kopanki. Tutaj aktywne obie strony, chociaż Rosjanie próbują, to także próbują i wojska ukraińskie, a dokładnie pododdziały 44. Brygady. Mamy dalsze zacięte walki w rejonie miejscowości Nadija oraz miejscowości Nowojechoriwka. Tutaj aktywnie obie strony, atak za atak, kontra za kontrę. Jeżeli chodzi o ten sektor, przejdźmy na odcinek Kremiennej, bo tam też sporo się dzieje. Jesteśmy na odcinku Kremiennej, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten rejon walki, Bardzo zacięte. Pewne przegrupowanie wojsk ukraińskich, które tutaj bronią się przed Rosjanami. Rosjanie po utworzeniu większego przyczółka w rejonie Iwaniwki połączyli go z przyczółkami, tworząc jeden z większych przyczółków. Na tym przyczółku działają jednostki 144. Dywizji Zmotoryzowanej Gwardii, które swoimi trzema pułkami przynajmniej i pułkiem pancernym działają już na przyczółku. No oczywiście nie mówimy o całych pułkach, bo to są grupy batalionowe. Będziemy też o tym rozmawiać z pułkownikiem Korowajem na temat rotacji i tego, jak działają Rosjanie. Mamy też działania w rejonie Makijewki, tutaj ugrupowane zgrupowanie z trzeciej dywizji zmotoryzowanej, które z takim drugim ramieniem, jak widzicie, elementy dwóch dywizji, które tutaj walczą z dwoma brygadami i jednostkami wsparcia, że tak powiem. Czyli dywizja ma przeciwko sobie brygadę, może być wzmocniona, chociaż no, też rozciągnięte. Walki w kierunku Kateryniwki, nowe, więc cały czas mamy tutaj działania też na kierunku Kolodazy. Mamy działania na odcinku 63 od Jampoliwki aż po Zariczne na kierunku Torskie, Łymań. Co ciekawe, pewne przegrupowanie w Lesie Serebriańskim pododdziały 115 zastąpiły tutaj oddziały w rejonie Dibrowej, oddziały obrony terytorialnej. Możliwe, że obrona też tam jest, a grupa batalionowa lub zadaniowa wzmocniła ten sektor. No, ciekawie się rysuje na tym odcinku. Przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Tutaj dalsze działania w rejonie Biłochorywki. Rosjanie nie odpuszczają. Po przegrupowaniu mamy grupę uderzeniową składającą się z dwóch brygad plus elementów mniejszych oddziałów, 7 i 6, które nacierają na dwóch kierunkach. Siódma próbuje nacierać w kierunku zachodnim i północno-zachodnim, czyli wejść na tyły czołowych linii ukraińskich, szczególnie w rejonie kamieniołomu Kredy, czy kopalni Kredy. Mamy też działania, które mają na celu obejście pozycji ukraińskich w Wierchokamiańskim, w miejscowości od strony północnej. Mamy drugie zgrupowanie 6. Brygady, które naciera na Kamiańskie od czoła i od południa, czyli ze skrzydła, bez efektów. Walki w rejonie Iwanodariwki, tutaj też zacięte walki. Mamy też działania w rejonie Wasikówki, to one się toczą już od kilku dni na drugim skrzydle. Od kilku dni, od kilku tygodni chciałem powiedzieć, bo tam dość aktywna była strona rosyjska, nawet częściowo zdobyła, wykonany kontratak odrzucił na pozycje wyjściowe. Rosjanie nie poprzestali, nadal wykonują tutaj szereg ataków bez efektów. Natomiast sytuacja tego zgrupowania siewierskie no, pokazuje, że przy dobrze rozbudowanej obronie można się bronić, szczególnie w rejonie Wierchokamiańskiej. Słuchajcie, to naprawdę Szacun. Szacun dlatego, że Biłochoriwka, wszyscy byliśmy zapatrzeni jeszcze w 2022 roku Biłochoriwki, gdzie Rosjanie próbowali przez Doniec forsować i nadziali się na połączone siły ukraińskie różnych elementów brygad, które tutaj wykonały szereg uderzeń, niszcząc grupę batalionową, nawet dwie mówiono, po tym ile sprzętu zniszczono w tym miejscu. Natomiast później odbicie, obrona tej miejscowości, słuchajcie, pokazuje, że naprawdę też i Wierchokamiańskie jest naprawdę bardzo mocno rozbudowane w głąb i te pozycje, mimo że niszczone, pokazują, że no, Rosjanom jest bardzo ciężko przenieść się ze wschodu na zachód, aby podejść do Siewierska. Słuchajcie, przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Słuchajcie, tutaj walki no, w rejonie Hryhoriwki, niewielkie działania wiążące. Mamy za to aktywne działania w rejonie Czasiw Jaru. Tutaj strona rosyjska uderzała w kierunku południowym i w rejonie centrum. Natomiast odpowiedź strony ukraińskiej wykonany kontratak elementów 24. Brygady, który w rejonie ulicy Dawidowej bodajże, jak dobrze pamiętam, wykonał kontratak, odrzucił Rosjan i częściowo zajął teren, o który walczył. Pytanie, czy na trwałe, czy był to tylko lokalny kontratak wykonany w celu odepchnięcia, czy też dezorganizacji sił rosyjskich w tym rejonie frontu. Walki też na kierunku Konstantynówki, czyli miejscowości Stupoczki, wzdłuż drogi Rosjanie atakowali bez efektów. Walki też w rejonie Andriiwki, Kurdimówki, tutaj Rosjanie dość aktywni w działaniach rozpoznawczych. Przejdźmy na teren Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Słuchajcie, tutaj dalsze działania <laughs> aktywne w trzech sektorach. Sektor torecki, czyli Drużba, Krimskie, Toreck, Nelipiwka, New York. Tutaj aktywne działania rosyjskie, która kontynuowała działania kontrataki i działania ofensywne, napotykając na działania ofensywne strony ukraińskiej. Ponownie do walki weszły oddziały z brygady Liut, które tutaj wspierały ataki. Jak filmik zobaczycie, ewakuacja z pozycji. Pokazuje, jak bardzo dynamiczna jest walka, jak bardzo dynamiczna jest linia frontu. Tu linii ciągłej nie ma, tu po prostu, słuchajcie, ścierają się w tym rejonie grupy szturmowe, które działają. Rosjanie zaangażowali na tym odcinku całą 150. dywizję, przeniesioną z rejonu Kurachowego. Co ciekawe, to jest druga dywizja, która tutaj jest zaangażowana. Walki w rejonie Aleksandropili oraz miejscowości Pantelejmoniwka. Prawdopodobnie ta miejscowość została zdobyta przez oddziały elementy 132 Brygady i 68 Pułku ze 150.
dywizji pancernej. Ona jest taką kombinowaną, bo miała dwa pułki pancerne i dwa zmechanizowane. Natomiast dość mocna dywizja. Walki w tym rejonie bardzo zacięte. Mamy też dalsze działania drugiej dywizji, bo jak się okazuje, nie pomogły tutaj przerzucenie dwóch brygad, 5 i 110. Sektor ten został wzmocniony elementami 20. dywizji, która też z rejonu Kurachowskiego została tutaj przerzucona wiele tygodni temu i ona teraz przejęła jakby ciężar walk w rejonie Tarasiwki, rozjazdu Baraniwki, napotykając na kontrataki ukraińskich jednostek w tym rejonie frontu. Walki też bardzo zacięte w tym sektorze frontu. Przejdźmy na odcinek pokrowski. Jesteśmy na odcinku pokrowskim. Słuchajcie, tutaj działania o ograniczonym zasięgu od Chrodiwki aż po Nowohrodiwkę, ale za to bardzo zacięte w rejonie Łysiwki czy Lisiwki. Tutaj pierwszy batalion z 25. Brygady przy wsparciu innych elementów broni tej miejscowości. Napotkał tutaj zdecydowany opór. On w pewnym momencie zdobył tą miejscowość, batalion szturmowy, później zostało to przerzucone dla innej jednostki. Po zaciętych walkach Rosjanie wyparli wojska ukraińskie z większości wsi. Ukraińcy bronią się, czy wojska ukraińskie bronią się we wschodniej części, natomiast reszta jest niekontrolowana przez niczyj, tylko pas ziemi niczyjej. Walki bardzo zacięte w tym sektorze. Walki też w rejonie Daczyńskiego, Zielone, Szewczenkowe. Tutaj Ukraińcy czy wojska ukraińskie napotkały szereg uderzeń rosyjskich, co doprowadziło do opanowania południowej części Szewczenkowe, tak może to, Szewczenkowe, tak. Walki też w rejonie Piszczanego. No i mamy też ukraiński atak w rejonie Dmitrowy czy Kołtunę. Dwustronne uderzenie przy pomocy, tak jak już ostatnio mówiłem w raporcie, 3. Batalionu 25. Brygady Powietrzno-Desantowej przy wsparciu batalionu 152. Brygady i elementów 3. SOF-u, czyli 3. Pułku Komandosów plus innych jednostek specjalnych. Dwustronne uderzenie z dwóch kierunków doprowadziło do odcięcia Rosjan w szybie numer 3, który został odcięty. Rosjanie próbują wykonywać tutaj kontrataki, natomiast napotykają na opór. Walki też w rejonie miejscowości Solone, Udaczne i Uspeniwka. Tutaj walki są <laughs> naprawdę bardzo zacięte. Linia też jest dynamiczna, natomiast 59. Brygada Szturmowa bez wsparcia nie poradzi sobie. Rosjanie tutaj ściągnęli dodatkowe siły i atakują w kierunku zachodnim, próbując wytrącić tą inicjatywę, która częściowo przeszła tutaj w tym rejonie w ręce ukraińskiego dowództwa, próbując ją wytrącić, odzyskać na tym segmencie, chociaż mają utrudnione zadanie, dlatego że borykają się z ogromnymi problemami. To już powtarzam chyba wielokrotnie, z powodów ataków dronów. Pojawiły się zestawienia 414 Brygady Ptaków Madziara, Brygady Bezzałogowców, która tutaj jest jedną z wielu jednostek dronowych. Słuchajcie, no, statystyki są ogromne. Myślę, że ktoś w dowództwie też spogląda na to i patrzy, bo to już nie są słowa dowódców, to są słowa potwierdzone materiałami wideo, z nagrań, z obserwacji, które pokazują, jak nawet jeżeli to jest skuteczność 30%, to to pokazuje, że i tak to się opłaca zrobić i opłaca się, że tak powiem, ograniczać możliwości przeciwnika, czy nawet paraliżować jego głębie, jego linie zaopatrzeniowe. Słuchajcie, przejdźmy na front południowo-zachodni, na jego dalszą część. Umówiliśmy sobie północny odcinek w rejonie rozjazdu, rejon Pokrowski, aż po Uspeniwkę, więc przejdźmy od Nadiwki. No słuchajcie, tutaj w rejonie Nadiwki Rosjanie cały czas próbują w kierunku Kotlariwki, czyli w tym rejonie uderzać bez efektów. Mamy też walki w kierunku miejscowości Bogdaniwka tutaj oraz, no słuchajcie, chyba dawno niewidziane materiały, jakie pojawiły się z nagrań dronów ukraińskich, które pokazywały no, kolumnę rosyjską jak za początku wojny, słuchajcie. Kolumna sprzętu pancernego, czołgów, wozów bojowych, która tutaj drogą pomiędzy Andrijiwką a miejscowością Aleksiejiwka uderzała. No, słuchajcie, no dawno nie widziałem takich kolumn rosyjskich, które by przypominają mi się, przepraszam, takie kolumny może podczas walk właśnie w rejonie miejscowości Nowomichaiwka, gdzie Rosjanie właśnie oddziały 20. Dywizji takimi kolumnami uderzały. Dawno tego nie widziałem. Tutaj pojawiły się dwa takie nagrania. Jedno właśnie tutaj wzdłuż drogi wykonane, 114 Brygada wykonała takie uderzenie. Ono zostało rozbite przez elementy 46. Brygady i innych jednostek. Drugie takie uderzenie mamy wzdłuż Konstantynopili na Bohatyr, też odparte, i z Rozdolnego w kierunku Bohatyr też odparte. Słuchajcie, sytuacja bardzo dynamiczna, natomiast myślę, że no, Rosjanie mają mały problem Po osłabieniu tego odcinka, po odejściu tutaj dwóch dywizji, 150 i 20, prawdopodobnie odeszła już stamtąd albo większa część, albo przynajmniej elementy 39. Brygady, co pokazuje, że Rosjanie osłabiają ten odcinek, wzmacniając inne sektory frontu. Przejdźmy na odcinek Wełyki-Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki-Nowosiłki. To, co Wam powiedziałem, tutaj uderzenia rosyjskie nieudane, w rejonie Rozdolnego naatakowali wzdłuż drogi, też nieudane, natomiast udało się Rosjanom przerwać pierwszą linię obrony. Co ciekawe, informacje o tym i zdobyciu miejscowości Wesołe, podniesiona flaga rosyjska, pokazują, że Rosjanie przełamali pierwszą linię obronną, która wedle informacji była źle wykonana, niedbale i tak naprawdę jest bardzo nieskuteczna, ale to znaczy, że jednak przełamali tą pierwszą linię obrony, tą pierwszą główną linię obrony. Na wąskim dwukilometrowym odcinku jednak ją przełamali. Mają tutaj problem, bo tutaj walczą też elementy, tutaj jest ładny przekładaniec, elementy 141 Brygady 17 przy wsparciu 110 Batalionu Zbiorczego, no i różnych innych elementów. Słuchajcie, no bez świeżych sił, bez wymiany, bez wzmocnienia tego sektora, mimo pewnej stabilizacji będzie trudno, tym bardziej, że no, te umocnienia, o których tutaj żołnierze ukraińscy piszą, są wykonane niedbale, niezasłonięte, nie są w ogóle, że tak powiem, wykończone w pewnym sensie. One były budowane w latach 22-23, co pokazuje, że tak naprawdę te firmy prywatne, no, można by powiedzieć, bardziej chodziło o to, żeby coś zrobić, zabrać kasę i tyle. Nikt tego nie nadzorował. Pewnie zarzut do dowództwa tyłowego, czy ewentualnie dowództwa operacyjnego, które tutaj rządziło i powinno nadzorować proces budowy, kontrolować, jak to jest wykonane. No, zobaczymy, może ktoś za to beknie. Natomiast walki też w rejonie Burłackie oraz Priwilni. Tutaj Rosjanie się też umocnili. No i walki w Wilnym Polu bardzo zacięte i Nowosiłka, więc cały ten obszar jest nadal bardzo aktywny, słuchajcie. To nie jest tak, że nagle on przestał być aktywny. Rosjanie mimo wszystko nadal tutaj działają bardzo aktywnie, szczególnie, że tu w tym rejonie północnym jest zgrupowanie mieszane, znaczy mieszane. Elementy 37, 5 i elementy pułków obrony terytorialnej, można tak powiedzieć, działają jako jedno zgrupowanie. Tutaj wymiana pozycji i rotacja jest wykonywana jakby w tym zgrupowaniu bojowym rosyjskim. Przejdźmy na odcinek Robotyne-Werbowe-Kamiańskie. Jesteśmy na odcinku Robotyne-Werbowe-Kamiańsk i walki. Jeżeli chodzi o ten główny odcinek, który kiedyś był głównym, Rosjanie cały czas bombardują bardzo mocno zaplecze ukraińskie w rejonie Nowodaniłiwki.
oraz w rejonie Werbowego. Strona ukraińska odpowiedziała uderzeniami dronów i tutaj też w rejonie właśnie Werbowego. Jeżeli chodzi o ten rejon, to wszystko, natomiast przejdźmy na odcinek kamiański. Tutaj walki bardzo zacięte, szczególnie w rejonie skrzydeł, bo próby kontrataków na Łobkowe no, zakończyły się niepowodzeniem dla strony ukraińskiej. Zniszczono przynajmniej jednego BMP. Natomiast cały czas walki w rejonie Łebkowe, a już tak naprawdę na północ od Łobkowego, przepraszam, Łobkowe, miejscowość Stepowe i Szczerbaki. Cały czas dość aktywnie tutaj strona rosyjska, która prowadzi działania ofensywne na tym sektorze frontu, chociaż one już nie mają tej dynamiki co na początku. Możliwe, że są to wiążące. Rosjanie prowadzą działania tutaj rotacyjne i spodziewałbym się za niedługo jakby większych działań, dodatkowych działań w tym sektorze. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, słuchajcie, ostatnio dość tak jak mówiłem w ostatnim materiale, atak przy pomocy bomb to jest kolejny kierunek, gdzie dość aktywnie działa ukraińskie lotnictwo. Zaatakowany punkt dowodzenia na tyłach na południe od Ołeszek przy pomocy bomb precyzyjnych, co pokazuje, że rozpoznanie działa, a działa, bo Rosjanie pochwalili się zniszczeniem ukraińskiego dronu rozpoznawczego na południe od Hołej Przystani. Natomiast sami Ukraińcy atakowali jeszcze rejon na północ od Ołeszek, tutaj w rejonie mostu, który został wysadzony przez Ukraińców, żeby ograniczyć możliwości stronie rosyjskiej w kierunku miejscowości Daczne i mostu Antonowskiego. Sami Rosjanie odpowiedzieli atakami, szeregiem ataków, już pomijam ataki na zaplecze ukraińskie, gdzie, jak wiemy, jedna z rakiet balistycznych spadła na plac zabaw na osiedlu. Nie chcę już tego komentować, bo to tylko pokazuje barbarzyństwo pewnej strony, natomiast i tak to nic nie zmieni, bo oni tak będą robić to samo. Jeżeli chodzi o ten sektor, wracając do tego sektoru, Rosjanie atakowali różne cele od ujścia Dniepru przez Chersoń aż po Beresław, atakując różne punkty, łącznie z łącznością, która tutaj w rejonie tak naprawdę tej miejscowości na północ bodajże od Krynek, chyba to jest Lwowe albo miejscowość trochę bardziej na zachód, Tichnaka, Tichnaj? Jakoś chyba tak. Tiachynka, o, Tiachynka. W miejscowości Tiachynki zaatakowali jednostkę łączności ukraińską, no prawdopodobnie rozpoznania radioelektronicznego możliwe.
Więc to też pokazuje, że obie strony zwalczają nawzajem, obie strony muszą uważać i straty też są po obu stronach. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobał raport, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Już teraz zapraszam Was w poniedziałek, we wtorek na kolejny materiał z pułkownikiem Lewandowskim. Porozmawiamy na temat korpusów, które zostały ogłoszone i dlaczego tak późno, jakie będą miały cele i jakie będą miały znaczenie dla strony ukraińskiej i też strony rosyjskiej. A dzięki Waszemu wsparciu ten kanał naprawdę istnieje. Robię to dla Was i za to Wam bardzo dziękuję. Słuchajcie, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.